Czego się spodziewał? What did you have expected before you came here? O! Krz, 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 krz. Ej, czekaj, który to numer jest? Czy już, czy już, czy już? Skafander włóż na lewą stronę, gdy idziesz na psik psiki. Wiersze na lewą stronę jak dadaiści. Synkopowane skabada pipi. Bang, bang, chiti chiti. Sky is the limit. Sky to jest skóry imitacja jak twoje liryki. Ptak psu na czapkę nasrał. Ścieki z flamastra. Ścieki z miasta. Pozdrawiam gołębia. Enemy of the city. Trzymaj się, bracie, trzymaj się, bracie, jak lakier na fasadzie. Daleko od rynku, daleko od city. Środkowym palcem pozdrawiam rynek. Tagi na całą witrynę jak synek. Trzyma się lakier, wżar się w budynek. W bramie facjaty niczyje, setki zwinięte. Jakieś facetki, na dłoniach lakier klei się do bletki. Podrap, a zobaczysz śmietnik. Podrap, a odgadniesz albo nie, póki nie znajdziesz się na dnie. Katarzis, pozdro Arci, niech ci się farci. Wiersze tył naprzód jak w teledysku Farside'ów. Daleko gdzieś odgrzany kotlet po obiedzie. Nie ma już co powiedzieć, ale mówią o nim The Legend. Daleko to nie statek, na nim wiozą hip-hop. Produkt przemysłu, smażę herbatę dla uspokojenia umysłu. Odpalam wieżę, pozdro HDD, nagramy coś wierzę. Skamieliny zostaną po nas, wiatr, woda, erozja. W tle wisi obraz, na nim dziewczynka już dorosła. Na ramieniu ma znak z innego czasu niż nasz. Hasta la vista, baby. Z jednego okna leciało Manu Chao, a z drugiego Mayday. Jednego brata zabiło alko, a drugiego klej. Stare dzieje, gdy na Grottgera sprzedawałem spreje i lakier. Pata ekonomia, cała ulica z prawem na bakier. Dawno temu, ogień, pożar, Silvarerum. Trzyma się lakier, trzyma się lakier papieru. Eternum graffiti, pamięci nie zmyje Clean City. Rip Fukow, Tunes Bren. Rip Fukow, Tunes Bren.
Ksz, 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 ksz.